Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. A więc jak widać mamy tutaj koła zębate, ha. Tylko że one kręcą się nie w tym kierunku, a my musimy wskoczyć na tamtą drabinkę, tak? Więc zmieniamy to ro, ro, lotu, że tak powiem. Rotu, lotu, Boże, nie wiedziałem co powiedzieć. I jak widać te drugie koło teraz się kręci w złym kierunku i szybko musimy przeskoczyć tu, zanim ono zacznie zawracać i pyk. Widzicie? Pomyślałem od razu mniej więcej. I od razu to wykonałem. Nawet nie wiedziałem, czy to zadziała, czy też nie. He. No i doskoczyliśmy, dobra. I co my tu mamy? Tu mamy jakieś... Coś tu jest? Wow. Włącza nam prąd. No ale jak widać od razu spada w dół. Hmm. A ja z tej drabinki tutaj nie dostanę niestety. Dobra, zobaczymy co jest dalej. Tu jest wózek, tam jest dźwignia jakaś. Jak tam będę na górze i przestawię dźwignię, to najprawdopodobniej muszę wpaść na ten wózek, bo co by innego. Dobra, nastawimy go tu. No i teraz tym wózkiem trzeba pokombinować, musimy go chyba rozbujać. Ale to fajnie lata ten łańcuch, aż go tak słychać realistycznie. Dobra. Pchamy, że tak powiem, wózek tutaj i włazimy na drabinkę, szybko, szybko, szybko. I pyk, dobra. Teraz czekamy, łapiemy. W odpowiednim momencie muszę najprawdopodobniej to zrobić. Uwaga. Szybko, szybko, szybko. Pyk, udało się, brawo Kamiś. Dobra, nawet mi się coś udaje. He. Włączyliśmy prąd, teraz jakbym na to stał bez wózka, to od razu by mnie usmażyło. Ale ciemno jak... E, e, nie powiem gdzie. Nam tylko oczka się świecą. I, i... I wskakujemy najprawdopodobniej trzeba na drabinkę. Wow, piła. He. Jest, nawet zdążyłem ją po ciemku przeskoczyć. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie. Ja ledwo cokolwiek widzę. Ale trudno. O, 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 a. Wow. To ciekawe, jak ja mam potem przebiec. Przecież patrzcie, jakie to długie jest. A ten wózek stoczy się czy nie stoczy? Jak go puszczę? No stacza się. Dobra, spróbujemy od tej strony coś. Może go popchamy. On zanim się stoczy, to... Szybko. Nie ma szans. Patrzcie. E, e, e. He. Jest, udało się, ale fuks, normalnie. Co się stało? Aha. Nawet nic nie widzę.
Przecież ta kula znowu mnie prze... przewali. Dobra, ja już uciekam. Nie wiem nawet gdzie, bo nic nie widzę. <laughs> Ho, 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 ho. No już po mnie, w tej chwili. Patrzcie, jak pięknie mnie zgniotło. Hmm, to co ja miałbym tutaj zrobić? Jeszcze tu kompletnie nic nie widzę. Dobra, już biegnę, może wcześniej można wskoczyć na tą drabinkę. Tylko trochę światła by się tu przydało, co? No ej, no ale jak ja to mam zrobić? Wiem, chociaż czekajcie. Nie ma szans. Ha. Macie jakiś pomysł na obiad? Tam trzeba w odpowiednim momencie stać chyba. No ale co ja mam zrobić? Ja biedny nic nie widzę, no. Dobra. Może doskoczę do tej drabinki. He! Jest, udało mi się. Jednak trzeba kombinować. Tylko żebym ja jeszcze teraz coś tu widział. Dobra, kula wpadła. A my przeskakujemy. E, ten wysoko. Dajcie tu trochę światła. Dobra, tu mi dali jakąś skrzyneczkę. Najprawdopodobniej mam ją tam zrzucić w dół. Ale to też z trudniejszych misji, bo nic nie widać. Nagranie też będzie koszmarne. Ajajaj. No i fajnie. Mhm. Jeszcze się usmażyłem. Ciekawe. O, o, jeszcze odtąd będę musiał iść, to w ogóle. Super. Ja to jestem inteligentny. I znowu teraz, żebym ja pamiętał, gdzie to było. Dawaj te światło. Tutaj gdzieś. I teraz. Teraz? He. Dobra, udało się. Chcę tak najszybciej przejść, bo żeby mi nagranie nie zepsuło, no bo co ja wam poradzę, że tutaj nic nie widać? Nic wam nie poradzę, nie? He. Dawaj skrzynkę. A ta lampa się buja, dynda i w ogóle. Teraz muszę trafić. Koszmarny odcinek, no. Dobra, zrzucamy powoli. Teraz już się tak nie... Oj.
Dobra, udało się. Tu już jaśniej, widzę jasność. Widzę jasność, yeah. Tup, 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 tup. Dobra, ja chyba sobie tu zapiszę, co, bo trochę to trwało, tak więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć.